Zapraszamy tutaj na ściankę. Czas na oficjalne powitania. Przed Państwem jeszcze raz Julia Szeremeta, wicemistrzyni olimpijska w boksie. Tomasz Dylak, trener. Kamil Gocząc, trener. Kamil Goiński, trener. Erwin Ust, fizjoterapeuta. Jakub Sawicki, trener personalny. Michał Kosowicz, trener personalny i prezes Polskiego Związku Bokserskiego, pan Grzegorz Nowaczek.
Jesteśmy na lotnisku, witamy dzisiaj Julkę, przylecieliście przed chwileczką, no są łzy wzruszenia, jest Julka, która jest przeszczęśliwa, jest i prezes Polskiego Związku Bokserskiego. Tego chyba nam brakowało tak naprawdę, bo po tylu latach ciężkiej pracy ten sukces jest.
Jest sukces, ciężko pracowaliśmy przez ostatnie lata na ten sukces i musimy się cieszyć. Wielka radość, wielki honor, wielki zaszczyt, jeżeli chodzi o zdobycie przez Julię medalu olimpijskiego, srebrnego po tylu latach, 44 lata, ostatni medal olimpijski, więc naprawdę ogromny, ogromny sukces i ogromne szczęście.
Wiemy doskonale, ile lat trwało to zmiana tych szkolenia chociażby w Polskim Związku Bokserskim. To, że daliście ten kredyt zaufania trenerowi, bo o tym chyba się najmniej mówi. Jest to zaufanie, które budowaliście przez lata i zaufaliście trenerowi. On przekonał was do tych zmian. Zaufanie to jest podwalina pod ten sukces. To jest fundament, który zbudował to, co w tej chwili się dzieje w Polskim Związku Bokserskim.
Oczywiście można powiedzieć, że wszystko zaczęło się od Młodzieżowych Mistrzostw Świata, gdzie Tomek poprowadził naszą reprezentację młodzieżową, gdzie zdobyliśmy, dziewczyny zdobyły 7 medali na tych mistrzostwach. Postanowiliśmy wtedy wspólnie, że Tomek obejmie kadrę seniorską, zbuduje sobie cały sztab, będzie tak zwanym pierwszym trenerem, czyli head coachem do wszystkich kadr żeńskich. I udało się, naprawdę wykonana robota perfekcyjnie, wszystko zgodnie z planem. Tylko się cieszyć i do przodu.
No jest radość kibiców. Widać, że ten sukces napędził, pokazał, że jest szansa nie na jeden, a na kilka takich medali, że coś zmieniło się w Polskim Związku Bokserskim, coś zmieniło się w boksie olimpijskim.
Ja powiem inaczej, zmienić się zmieniło już od paru lat, ponieważ głośno się o tym nie mówi, nie było takiego przebicia medialnego, ale my już od kilku lat przywozimy medale z każdej imprezy światowej. W tej chwili odbywały się mistrzostwa Igrzyska Olimpijskie, natomiast w tym samym czasie odbywały się mistrzostwa młodzików, czyli najmniejszej grupy wiekowej, gdzie obniżyliśmy w ubiegłym roku wiek startowy dla tej grupy wiekowej, czyli 13-14 lat. Mamy tam 6 medali, 3 złote, 1 srebrny i Dwa srebrne i jeden brązowy, więc naprawdę to jest też ogromny sukces. W ubiegłym roku mamy Fabiana Urbańskiego, który zdobył Mistrzostwo Świata i 4 medale jeszcze na Mistrzostwach Świata. Więc naprawdę przez ostatnie lata z każdej centralnej imprezy przywozimy medale. I to musiała być ta wisienka na torcie, że wreszcie mamy medal olimpijski.
No właśnie, poprzez ten sukces Julki mam nadzieję, że więcej osób dostrzeże to, co się dzieje w innych kategoriach wiekowych, że mamy naprawdę zdolną młodzież i ta młodzież nie ginie, tak jak było wcześniej.
Ja myślę, że nie zginie. Ja myślę, że już Julka porwała serca wszystkich kibiców, serca całej Polski i widać to dzisiaj na lotnisku. Bardzo się z tego cieszę. Myślę, że nasza dyscyplina zasługuje na to, żeby być na pierwszym miejscu i myślę w przyszłości sportu narodowym.
Wracamy na odpowiednie tory.
Ja myślę, że wróciliśmy już na odpowiedni tor już. Chyba schować ten stereotyp, że wracamy, wracamy. My już od paru lat wróciliśmy, a teraz naprawdę to jest uhonorowanie tej ciężkiej pracy. Przede wszystkim trenerów, przede wszystkim zawodników, zawodniczek i całego polskiego zarządu, Polskiego Związku Bokserskiego.
Olimpijskiego, mistrzyni olimpijska i trzykrotna medalistka olimpijska w pływaniu Otylia Jędrzejczak.
Ja jeszcze powiem, jeszcze wracając, chciałem podziękować wszystkim, przede wszystkim całym sztabom trenerskim i zawodnikom, którzy również byli na igrzyskach, bo tutaj można powiedzieć, że też cieszymy się sukcesem, bo jest ogromny sukces i bardzo się cieszymy, ale też było sporo, można powiedzieć, że mogliśmy ugrać dużo więcej. Wstydu nie było. Aneta Rygielska wygrała pierwszą walkę, drugą przegrała z mistrzynią olimpijską. I to też była ta walka, można powiedzieć, taka bardzo wyrównana i kontrowersyjna. Ela Wójcik to samo. Damian Durkacz również. Można powiedzieć, że tam było straszne stronnicze sędziowanie. No ale cóż, idziemy dalej do przodu, cieszymy się tym, co mamy i
My wiemy doskonale, że polski boks olimpijski zmienia się od kilku lat, ale mam nadzieję, że dzięki sukcesowi Julki dostrzegą to też inni i będą kibicować tak jak dzisiaj tutaj na lotnisku.
ja myślę, że tak. Myślę, że na następnej gali, gdzie myślę będzie Julia też w głównej roli, to będzie mnóstwo kibiców na sali.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.